No ale co, ty się już zbierasz?
Tak, wiesz, weekend w Bieszczadach. A szef pozwoli mi wyjść wcześniej, więc podpiszę jeszcze tylko te dokumenty i jak dobrze nam.
Tylko weź parasolkę, bo tam leje.
E, spoko.
Dzień dobry.
Dobry, przepraszam. Jakiś pacan wjechał w kałużę i... Ja przepraszam, że ja tak wpadam, ale ma pani jakiś kawałek ręcznika?
Zapraszam panią prosto. Tak, tam do sali spotkań.
Jak dobrze nam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Można?
Tak, tak, proszę.
Zarobek chciałem na konto wpłacić.
E,
Tylko nie wiem, czy to ważymy, liczymy.
e,
Liczymy. Raz, trzy,
Dziękuję pani bardzo. Ja naprawdę nie spodziewałam się, że w banku spotkam się z taką życzliwością. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Zapraszamy.
Jezu. On tam jest.
Co? Kto?
Michał.
dziewięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć. To jest akurat y, żeton do wózka. dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem,
Taki był czuły, kochany. Wiersze mi mówił, piosenki śpiewał.
Michał?
Mhm. Mówił, że mnie kocha, że będziemy ze sobą do końca życia. To były cudowne wakacje.
W Bieszczadach?
Nie, w Karkonoszach. Tańczyliśmy do białego rana. Długo żegnaliśmy się na peronie. Powiedział, że zadzwoni, to ja mu numer zapisałam na gitarze. Nie odezwał się. Ja przez pół roku przez niego płakałam.
A to szuja, a taki się wydawał porządny.
Ja już o nim zapomniałam. Ja... Ja, ja już się wyleczyłam z niego. Ja nie mogę się go teraz zobaczyć, bo ja się kompletnie rozlecę.
Spokojnie, ja się wszystkim zajmę. Spokojnie.
dwieście, dwieście osiemnaście, dwieście dziewiętnaście, dwieście dziewiętnaście.
przepraszam, koleżanka się panem zajmie, dobrze?
No, a, ale pomylił mi pan.
dwieście dwadzieścia było.
dwieście dwadzieścia,
Gdzie ty się podziewałaś?
A co, śpieszysz się w Karkonosze?
Jakie Karkonosze? Bieszczady, mówiłem ci przecież.
Tylko serca nie połam, nie wieść ich.
dwadzieścia trzy, dwadzieścia.
Dobrze, postaram się. Do poniedziałku, do widzenia.
Do widzenia.
Znowu mi pan pomylił. dwieście dwadzieścia osiem.
dwieście dwadzieścia osiem.
Tak, dwieście dwadzieścia osiem.
Przepraszam pana na sekundkę.
dwieście dwadzieścia, dwieście, dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści trzy.
Boże, szybko, szybko, szybko.
Dziękuję, naprawdę.
Ania?
Michał?
To to jest Michał?
Nie zadzwoniłeś.
Ukradli mi tą gitarę z telefonem.
Aneczko, tyle czasu cię szukałem.
Szukałaś mnie?
No. Całą Polskę zjeździłem. Straciłem już nadzieję, że kiedykolwiek znowu cię zobaczę. A ty tu.
Mój kochany.
Ej, parasola za... A co, co tu się dzieje?
Miłość.
Look at me, don't you understand? I'm crazy about you. Don't